No hej ludziska, mysiowate pysiunie przytulaśne, z tej strony jak zwykle Grzechu czterdzieści. Witam was bardzo serdecznie po raz kolejny w tej epickiej, świetnej grze, jaką jest Metro dwa tysiące trzydzieści trzy. Z tego co pamiętacie, ostatnio przedzielam się przez bibliotekę imienia Władimira Ilicza Ulianowa, czyli towarzysza Lenina. Walczę z czymś, nie wiem z czym, jest to coś w rodzaju ulepszonych bibliotekarzy. Albo zmutowanych jeszcze bardziej bibliotekarzy, nie mam zielonego pojęcia co to jest, może to są bibliotekarze, które były bliżej epicentrum wybuchu, ale zdecydowanie są przerażający. Walczę z czymś takim. Na załatwienie jednego takiego stwora potrzebne jest kilka magazynków naprawdę świetnej broni. A raczej wystrzelonych z naprawdę świetnej broni, tak więc no bywało lepiej. Nie wiem dokąd mam iść. Ogólnie nic nie wiem. Jest ciemno, jest przerażająco. Ale jest super! <laughs> Uwielbiam taki klimacik w grach komputerowych, naprawdę. Tak więc bawię się przednio. Mam nadzieję, że wy ze mną. No i zobaczymy, co też nasz, co też nas czeka dalej. Aha. Czyli punkt wczytania. Dziabnę sobie herbatki.
Подземное хранилище было жутковатым местом. Я не знал ни где искать, ни даже как выглядело то, что я пытался найти. Но неведомый ангел-хранитель помог мне.
Hmm. O Boże. Dwa. Z dwoma nie dam rady. Nie wiem. Nie wiem, czy da się w ogóle obok tego przekradać, na ile to ma wyostrzone zmysły, ale z dwoma naraz nie dam rady. Muszę spróbować czegoś innego. Czy tutaj dalej muszę korzystać z maski? Nie. W podziemiach już nie muszę. Kurde, nie dam rady z dwoma. Cicho! Szlak! Usłyszał. No to mam przesrane. Czy ja go w ogóle trafiłem? Wow! Bez tej broni, szczerze mówiąc, byłbym totalnie w dupie na tym etapie gry. Ona jest boska. Dalej mnie dziwi ten fakt, że jej nie było w momencie, kiedy kiedyś, dawno temu przechodziłem tą grę, no ale nie wiem. Może to jest kwestia jakiegoś patcha czy coś. Może coś dodali. A może, teraz wpadłem na taki pomysł. Może to jest kwestia tego, wiem, że wy mi pewnie już pisaliście w komentarzach, to wyjaśnialiście, ale weźcie to pod uwagę, że ja nagrywam z wyprzedzeniem. Może to jest kwestia tego, że dawniej przechodziłem grę na poziomie trudności najtrudniejszym, a teraz gram na normalnym. To faktycznie może mieć ze sobą związek, no bo e, posiadanie takiej broni znacznie ułatwia gameplay, prawda? Tak więc może tak być.
O co tam przede mną będzie? <clears throat> Mówiłem wam o tym, że ci bibliotekarze całkiem prawdopodobne, że znajdowali się bliżej epicentrum wybuchu, dlatego że mają nadpaloną skórę. No nie wiem, czy tak było, no ale mogło tak być. Ciekawostka jest taka, że schody się zawalają, co mało mnie cieszy. W ogóle cała ta klatka schodowa nie wygląda najszczęśliwiej. A ja w zasadzie nawet nie wiem, dokąd schodzę. Idę po prostu przed siebie. Wysokie naprężenie. Opasno. Wysokie napięcie. No dobra. Ej, nie! Cmoknijcie mnie w trąbeusza. Dobra, będę zbiegał po tej klatce schodowej. Gro oficjalnie wal się. Tutaj poczekam, aż jeden przejdzie. Drugiego może mi się uda ominąć. Tutaj mnie mają jak, jak na tacy, widzą mnie. Czy ja mogę z tobą nie walczyć? Jedz sobie, jedz. Obiad święta rzecz. Szlak! Nastąpiłem na szkło! No w dupę! Aaaa! Ja naprawdę nie wiem, co bym zrobił bez tej broni. Ale tak jak mówiłem, dawniej jak grałem w tą grę, to głównie gameplay w bibliotece opierał się na ucieczce. To bardziej przypominało horror niż grę akcji. I szczerze mówiąc, bardzo mi się to podobało. Tak czy inaczej, raczej nie inaczej. Ja się nie dziwię, że ten pan był zły. Gdyby mnie ktoś przeszkadzał w jedzeniu obiadu, też bym się zdenerwował. Zresztą nawet Beriet kiedyś powiedział, że nie myśli trzeźwo, jak jest głodny. Uciekam! Uciekam! No. Na razie przeżyłem. Uciekam! Uciekam! Uciekam, uciekam! O, o, nie tak to miało wyglądać. Ale żyję. To jest osiągnięcie. Jest to swego rodzaju osiągnięcie. Zgaszę to na wszelki wielki. O, szlak. Widziałem cię. Dobra. Czy ty mnie też teraz zobaczyłeś, czy ryczysz tak prewencyjnie?
Szczerze mówiąc, nie mam zielonego pojęcia. Ale broń trzymam w pogotowiu. <gasps> Kurde! Wow, w bardzo dziwny sposób nagle się oświetlenie zmieniło. A, nie głupi pomysł z tym noktowizorem. Będę musiał zejść na dół, tędy nie przejdę. A on pewnie może z takiej dziury wyjść. Ze swego rodzaju paradoksem, bo na mnie ta dziura była za mała, żebym ja się w niej zmieścił, a on jest troszkę ode mnie większy. No ale dobra. Co ja tam wiem? Co ja wiem o potworach, prawda? Ty se to odchrząknij, mówię ci. Ci pójdzie na zdrowie. A nie chrumkolisz i chrumkolisz. Okej. Pan mnie nie widzi, czeka na mnie, zaczaił się na mnie. To jest kolejny dowód na to, że bibliotekarze są inteligentnymi istotami. Wiedział, że ja tam jestem, zauważył mnie i po prostu się zczaił w taki sposób, żeby mnie zaskoczyć. Jak stamtąd będę wychodził. Kurde, no są tu magazynki, ale jak tam wejść? A, po rurze. No. No. Co ja zrobiłem? Nie do rury chciałem. O Boże. Nie chciałem do rury, tylko chciałem na rurę. Tak? Tak trudno zrozumieć? A. Chciałbym to zdobyć, kurczę, ale... Ale jak? Może tam trzeba... A, tędy. A może nie? Sam już nie wiem. Może tędy tam jakoś przejdę? Może. Dobra, troszkę zapasów. Się to przyda. Oj, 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 oj. Aj, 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 mi amor. No i zwaliłem. Już tam nie wejdę. Muszę spaść najwyraźniej. Znowu do lokacji, w której jestem zagrożony atakiem tego gnojka. Dalej czeka. Wytrwałe bydle. Tutaj nie ma nic.
Chyba żeby tędy. Tam teraz wskoczyć na to. Kurde, nie mam pomysłu, jak po to pójść. Chyba żeby tędy? Nie. Nie mogę wskoczyć na tą poręcz w ogóle tutaj. Hmm. Jakby to zdobyć? Musiałbym iść po tej rurze. Aha, dobra, już widzę. To się da zrobić. <clears throat> Już to widzę. Spróbujemy. Nie chcę, żeby gnojek zobaczył moją latarkę. Muszę przejść tędy. Teraz tędy. I dojdę do zasobów. No i bardzo fajna mini zagadka logiczna. Taka mini, mini, tyci, tyci, no ale jednak co by nie było. Trzeba było troszkę... O, o, o! Jak się wystraszyłem, gościu! Wow, aż się zlałem potem. Szlak. No, to wam się udało. Muszę przyznać, że ten... Nie nawet co to było, czy to było... Czy to był skrypt, czy to był jumpscare. Ale to na mnie zadziałało. Gdzieś ty polazł. Hmm. On tu mnie próbuje dorwać. Podładuję to i owo. Zdejmę noktowizor, bo to mi tylko ogranicza pole widzenia. Spróbujmy wrócić. Jak spadnę, to mnie zabije, bo on tam na dole jest. Ale nie spadłem. No i dobrze. Tutaj widzimy, że ktoś miał gorszy poniedziałek. Kurde, nic nie widzę, nawet z noktowizorem. No serio. Jakie natarczywe dziadostwo. Wiecie, noktowizor też potrzebuje jak jakiegokolwiek źródła światła do tego, żeby działać. Pamiętajmy o tym, że on tylko nasila bardzo słabe promienie. Oczywiście w nocy też to światło jest, bo choćby odbija się od gwiazd, od księżyca i tak dalej, no ale bez jakiegokolwiek źródła światła byłoby słabo. Czy ten gościu śpi? Czego mogę na przykład rozwalić granatem samoprzylepnym? To jest takie głupie pytanie. A może i wcale nie takie głupie. Zobaczymy.
Źle rzuciłem. To tak na dobry początek. Aha. I spierniczyłem. No. E, a mógł sobie spać. No to mnie naszło na jego ruszanie, no. A mógł sobie spokojnie spać. No trudno. Już jest po ptokach. Czy ja naprawdę muszę zejść tam, gdzie on spał przed chwilą? A teraz tam krąży, wściekły, rozbudzony. Prawdopodobnie tego ode mnie gra właśnie wymaga. Co jest zdeczko niezadowalające. Po co ja go w ogóle ruszałem? Mógł sobie leżeć. Może bym go nawet nie obudził. What? Ja myślałem, że ty już nie żyjesz. Hmm. No chodź. A, co ty takie bambole odstawiasz? Weź to może ściągnij. Dobra, nie było tak fatalnie. Chociaż niepotrzebnie go budziłem. Aha, no to słabo. Eee! Nie będzie tak. Dobra, nawet przeżyłem. Jest to jakiś sukces. A, Boziu, Boziu. O, Jezus! Matko! O! Nie! O! Moje serducho! O! O, moja pikawa! <laughs> Nie mogę, gro, rozwaliłaś mi mózg, po prostu psz, mózg rozwalony. O matko, moje serce, naprawdę. Minuta cisza. Tak, minuta cisza, to mądrze powiedziałem. Minuta ciszy dla poległych, dla mojego serca, które w tym momencie, no naprawdę, cienko wszędzie. Jeżeli naprawdę strach i stres skraca życie, to teraz sobie je skróciłem co najmniej o dwa lata. Boże kochany przenajsłodszy, ale się wystraszyłem. Ja byłem święcie, ja byłem święcie przekonany, że ja tu jestem bezpieczny, że on przez tą dziurę nie przejdzie i że tutaj się nie da wejść. A tutaj jest normalne wejście. Ale się przeraziłem. Ja naprawdę byłem święcie przekonany, że jestem w stu procentach bezpieczny. Nie mogę. Co ja odwaliłem. Nie, makabra. Dobra, no ale idziemy dalej.
Jakieś... Nie wiem, co to jest nawet, nie będę spekulował. Ale gra wygląda pięknie. Stalagmity, stalaktyty, stalakcyce. Takie sprawy. Mhm. Okej. Jak spotkam młynarza, tak mu nakopię do dupy, że ze mną nie poszedł. Chociaż szczerze mówiąc nie pamiętam, czy go jeszcze spotkam. Ale chyba tak. Staram się skradać, bo nie wiem, ile tu tego jeszcze jest w okolicy. Co to jest? Door. What? Włączyłem wodę. No super, dzięki gro. Nie wiem, może ta... Oj! Mhm. Może ta woda zwróciłaby ich uwagę czy coś. Ciężko powiedzieć, jakby to zadziałało. Słyszę znowu kolejne potwory. A amunicji coraz mniej. Jest jeden, śpi. Tym razem nie będę go budził. Dla odmiany zobaczymy, czym to zaowocuje. Tylko muszę unikać jakichś grząskich rzeczy, które mogłyby go obudzić. Mogłyby wydać dźwięk. Wody, szkła, wszystkiego. Serio? Nadepnąłem na jakąś kość. A! Zdychaj, kurde kaczka! Wow, cały magazynek poleciał. Faktycznie jakaś kość mi pękła pod stopą. Nie wiem, czy dało się tutaj po cichu przejść. Szczerze mówiąc, nie mam zielonego pojęcia. Wiem, tak miotam się pomiędzy skrajnościami i cały czas włączam i wyłączam ten noktowizor, ale to dlatego, że ogólnie gra bez niego wygląda bardziej klimatycznie. Więc chcę go wyłączać najczęściej jak to tylko możliwe, ale czasem po prostu bez niego nic nie widać. Więc staje się on koniecznością. Swego rodzaju obowiązkiem. Tam jest źródło światła. No jest.
Jakiś safe. O, w sejfie, co ciekawe, były pociski, troszkę, troszkę tego i owego. Bardzo przydatne rzeczy, ale to jest ślepy zaułek. What? What the hell? Jak to ślepy zaułek? Przecież nie było innej drogi. To tak ja nie... Dokąd ja mam iść? <laughs> No szczerze mówiąc, nie mam zielonego pojęcia. Na dół? Przecież stamtąd chyba przyszedłem. To jest bez sensu. To jest jakiś zamek szyfrowy, ale nie jestem w stanie go... Tak go nie otworzę. Zresztą przed chwilą tam chyba byłem. Nie wiem. Szczerze mówiąc, jestem troszkę zagubiony. Aha! Faktycznie dostałem się do archiwum wojskowego. Swoją drogą, z perspektywy książki to miało sens, dlatego że my szukaliśmy czarnego wolumenu, więc on był dosyć specyficzny. Natomiast z perspektywy gry nie bardzo, bo on podnosi książki, nawet ich nie przegląda wewnątrz i już wie, że to nie jest to, czego szuka. Troszkę to dziwne, no ale co ja wiem o książkach? Może Artiom potrafi je czytać dotykiem. Hmm. Widać, że faktycznie nie bardzo mamy pojęcie, gdzie coś może być. Uuu, D sześć. Chyba mamy. Mamy tego wieprza. No to się udało.
Я нашел планы дэ шесть и карту командного пункта. Но Мельник все не возвращался. Смогу ли я выбраться из библиотеки живым без его помощи? От этого зависела судьба моей станции.
Mm. Czyli znowu wychodzimy na powierzchnię, tak? Może to i dobrze. Bo podziemia biblioteki nie były najprzyjemniejsze.
Wow. Co ciekawe, wychodzimy na powierzchnię nocą. E, plus dwieście do klimatu. A teraz plus pięćset. Eee, i minus tysiąc. Myślałem, że się nocą będę przekradał po mieście, ale chyba nie. Szkoda.
Куда едем, Генацвале? Отброшу за пятьдесят патронов.
Артем, у тебя получилось. Я не сомневался. Нашел что-нибудь? Давай к нам.
Ну и куда мы двинем теперь?
В храм. Артем, помнишь Хана? Это он нам помог тебя разыскать.
Хотя я так и не понял, как он это сделал. Может, музон врубим? Танцуем, сегодня мы с тобой танцуем.
Конечно. Прокатимся с музыкой.
No dobra. Wygląda na to, że opuściliśmy już na zawsze bibliotekę.
Ну вот мы и прибыли.
Вот он, первый и единственный форпост человечества в этих местах. Внешняя база Спарты.
Оглядись пока. А я посмотрю, что за бумаги ты там нашел.
Я сам радистом раньше.
Weź to wyłącz.
После войны, ну, еще когда единая система управления распалась, посадили меня снайпером.
Czyli jesteśmy w bazie wojskowej, tak? Na powierzchni. Tym razem po raz pierwszy jesteśmy w bazie, która znajduje się na powierzchni, nie w podziemiach metra.
Тогда еще надеялись связаться с правительственными бункерами ЗУР.
Co jest niezwykle ciekawe, bardzo unikalne jak na realia tej gry.
Очередь. Противник и целился.
No i co? Pochodzimy troszkę, pogadamy z ludziaszczami, takie sprawy.
Они ведь как сначала? По гражданским целям старались не стрелять. Но, может, двадцать Никто же не думал, что это самая последняя война, когда уже все равно.
Wiecie, no tak ogólnie umknąłem śmierci z trudem, więc może ktoś do mnie zagada, że fajnie, że żyjesz, no nie wiem, no.
Ну вот.
Mogłeś zginąć, ale tak ogólnie to fajnie, że nie zginąłeś.
И пришлось внимательно слушаться.
Powiesz coś?
Сибирь молчала вся.
Hmm, nikt nic nie powie, no to słabo.
А вот остальные выходили на связь.
<clears throat> Czyżby... Uuu.
Подлодки еще запрашивали приказы.
To jest miotacz ognia?
Рылы в бои. Никто не Москвы-то больше нет.
Chyba tak. Tak, to jest miotacz ognia.
Данные, как дети в эфире плакали.
Co tu jeszcze ciekawego mają? Hełmy, sobaki, no niezłe, niezłe wyposażenie.
Привет.
Что?
Володя, очень приятно. Можешь выбрать что угодно.
Priwiet!
По вкусу.
Мировая война может и
Ludziska oczywiście po rosyjsku witamy się zwrotem Zdrastwujcie.
Тут только новейшая техника. В метро такого не найдешь.
No tak powiem, zaraz zobaczymy, co ty tam masz. Ja mam najnowszy sprzęt, jaki tylko istnieje na świecie, więc wiesz.
Знал бы ты, как за это приходится платить. Кровью.
I to może być problem, bo ja ostatnio z finansami troszkę nie domagam, bo miałem już wszystko. Tak czy inaczej, mała ciekawostka, kolejna zresztą. Po rosyjsku witamy się zwrotem um, zdrastwujcie. Rosjanie lubią sobie uproszczać życie, upraszczać je, więc nierzadko ten zwrot również skracają i mówią po prostu zdrastwie. Żegnamy się zwrotem daswidania. Natomiast jeżeli mówimy po przyjacielsku do kogoś bliskiego, tak jak na przykład w polskim języku jest zwrot siemia, siema, tak samo po rosyjsku jest taki zwrot priwiet. Priwiet to jest po prostu cześć. A paka to jest na razie. A zobaczymy, co ty tutaj masz, panie dziadek? Co ty tutaj masz? Aha! Jak to, ja nie muszę tego kupować? No co ty pierniczysz, dziadek? Za darmo wszystko jest? <gasps> Panie! To taka cena mi odpowiada. <laughs> No za darmo to ja mogę brać. A, tutaj po raz kolejny jest ten automatyczny shotgun. No to mogłem go wcześniej zmienić, no niepotrzebnie z nim chodziłem całą grę. Szkoda. Ale trudno. Nie wiedziałem tego, że tak będzie. No co, tutaj są ogólnie bronie gorsze od mojej. Jedyne co mógłbym sobie zmienić to to. Mógłbym sobie kupić tą woltownicę. Ale szczerze mówiąc, nie, zostaniemy już przy tym shotgunie do samego końca. Ale dzięki dziadek za amunicję, to się przyda na pewno. Bardzo żałuję, że posługiwałem się tym shotgunem do tej pory. Nie musiałem tego robić, najwyraźniej. Ale trudno. Przez to gameplay był znacznie mniej urozmaicony. Szkoda. O, prawosławna kapliczka, tak?
Ну, здравствуй, Артем. Вот мы и встретились.
Han, ty stary rowerze.
Как эти джентльмены здесь уютно устроились. Я слышал, Полис не спешит тебе на помощь.
Mordo ty moja.
Что будешь делать? Молчишь. Превращаешься в охотника. Обдумай свой путь еще раз, Артем. Как знать, куда он тебя приведет. Каждый пожинает то, что посеял, Артем. Насилие порождает насилие, и за смерть платят смертью. Те, кто не испытывает сомнений и не знает раскаяния, никогда не вырвутся из этого круга.
Ну что ж, думаю, я сказал все, что хотел. Теперь мне пора. Прощай.
No raczej był to monolog, swego rodzaju tyrada. Peroracja, można powiedzieć, niźli dialog, bo ja raczej nic nie powiedziałem, no dobra, trudno. Nie lubię gier, w których główni protagoniści, główne postacie są głuchonieme, bo to jest po prostu sztuczne, no troszkę to dziwnie wygląda, no ale trudno. Zresztą już to powiedziałem, że trudno, a więc trudno podwójnie. A ty co?
Не очень-то и полезные бумаги.
Ty wyglądasz tak samo jak Han, tak w ogóle, by the way.
Все намеки, намеки. Хотя вход в Д шесть тут обозначен. Значит, нам туда дорога. Ты готов?
Jeszcze nie.
Пора собираться в дорогу, Артем. И познакомься с Владимиром.
E, bardzo żałuję, że wcześniej dysponowałem właśnie tym shotgunem automatycznym, bo mogłem wziąć woltownicę i teraz bym sobie ją zmienił na shotguna automatycznego, no ale już trudno, tego nie cofnę, czasu po prostu nic z nim nie zrobię, czas jest daną, na którą nie mam wpływu. To jest takie smutne, ale świat jest smutny, co tu zrobić? Tak czy inaczej, raczej nie inaczej. To wy ogólnie sobie tą bazę w kościele zrobiliście, z tego co widzę. Ciekawy pomysł. Hmm. No dobra, nie mnie osądzać. E, tak czy inaczej, dlaczego odmówiłem tej wyprawie? Dlatego, że myślę, iż pojedziemy w nią następnym razem, w kolejnym odcinku serii Zagrajmy w Metro dwa tysiące trzydzieści trzy. Póki co się z wami żegnam, mam nadzieję, że wam się podobało. Hej!